Witam, dzisiaj porozmawiamy o inwalidacji P O I, czyli dlaczego ja zaznaczam P O I, a cena ją przebija tak, niby jej tam i nie było. Dla tych, kto nie wie, P O I to obszar zainteresowania lub potencjalne odwrócenie, czyli my od P O I zawsze czekamy jakąś reakcję. To skąd ja wiem, że ta P O I nie da żadnej reakcji? Odpowiedź jest bardzo prosta. Pierwsze, na co ja zwracam uwagę, to na to, jak cena podchodzi do tej P O I. Zobaczymy ten przykład. Na początku ta strefa dla mnie też była P O I i ja chciałem zobaczyć od niej reakcję, ponieważ tu my widzimy manipulację i od tej strefy cena poszła i utworzyła nowy szczyt. Ale jeżeli przejdziemy na mojego Twittera i zobaczymy, że ja pierwszego lutego wrzucałem, że oczekuję wybicia tego dołu, to dlaczego ja zmieniłem swoje zdanie? Zobaczcie, jak cena podchodzi do tej strefy, zbierając płynność i uzupełniając nierównowagę cenową. Czyli tworzy się order flow. Order flow zawsze dostarcza cenę z punktu A w punkt B. Więc dla mnie to już był target, który był bardzo szybko osiągnięty. Więc pierwsze, na co ja zwracam uwagę, to jak cena podchodzi do tej P O I. Jeżeli ona podchodzi z takim, jeżeli ona podchodzi z tym, że zbiera nam płynność, uzupełnia nierównowagę cenową, to ja nie używam takiej P O I. Dla mnie to jest inwalidacja mojej P O I. To było pierwsze. Drugie, na co ja zwracam uwagę, to kiedy mój target został osiągnięty. Czyli ten dołek został wybity, to ja już nie używam tej P O I. Odwrotnie, dla mnie to może być już jak cel. Więc przechodząc na cztery godziny możemy zobaczyć, że u nas zaczął się tworzyć order flow i właśnie nasz target występuje ta płynność.
Więc, więc druga rzecz to, kiedy mój target został osiągnięty, to ja nie używam takiej P O I, ponieważ nie mam celu. Ja potrzebuję więcej informacji. I to nie, że ja wam pokazuję to na historii, tylko że przechodząc na mojego Twittera możemy zobaczyć, że po zebraniu tej płynności ja już byłem zainteresowany w poszukiwaniu pozycji długich. Więc tak można mieć nastawienie tą albo w inną stronę. Yy, według mnie to tylko płynność i uzupełnienie nierównowagi cenowej się liczy. Dajcie feedback, co myślicie i co byście chcieli jeszcze zobaczyć. I do zobaczenia.